Hej Wam, tu Adrianna i dziś zapraszam Was na film o czterech typach mężczyzn, którzy po prostu działają na mnie jak płachta na byka. Był już taki film o typach kobiet, których bardzo nie lubię, a teraz przyszedł czas na typy mężczyzn. Pamiętajcie tylko, żeby przed obejrzeniem filmu wejść na Instagrama, bo trwa tam teraz rozdanie ze świetnymi, naturalnymi korektorami od Pixi w różnych odcieniach, więc macie w czym wybierać. A teraz już przechodzimy do typów mężczyzn. No hej, co tam? Jesteś taka śliczna, aż dziwne, że jesteś tutaj sama. Dasz mi swój numer? Wiele dziewczyn chciałoby być teraz na twoim miejscu. No nie bądź taka niedostępna, daj ten numer. Okej, już zapisuję. Nawet nie śnij, że się jeszcze spotkamy albo że się odezwę. A jeżeli się spotkamy, to wiesz, jedna noc i po sprawie. Odezwę się do ciebie niebawem, ale wiesz, nie liczę na za wiele. Wiele dziewczyn mnie pragnie. Kochanie, chciałam sobie zrobić naleśniki. Gdzie jest patelnia? W kuchni. A gdzie jest kuchnia? O, Ania zostawiła mi kartkę, co mam dzisiaj zrobić. Zmyj naczynia, tylko nie rysuj po teflonie. Sama jesteś po teflon! Anka, tragedia, właśnie zmierzyłem sobie temperaturę i mam 36,7 stopni. Musimy jechać do szpitala. Pamiętasz, jak rodziłaś? No właśnie, to ja się teraz czuję 1000 razy gorzej.
Elo, jestem Bicek i normalnie matka mi kiedyś dała jakieś takie imię, natomiast było mega długie i jakieś takie pedalskie, więc postanowiłem się go wyrzec. Moja największa pasja w życiu to oczywiście piłka i siłka i nawet wydzierałem sobie taki tatuaż, proszę zobaczyć. Piłka i siłka, peace. Tylko teraz nie rozumiem, bo jak idę ulicą, to wszystkie babcie przybijają sobie ze mną piątkę, nie wiem, o co kaman. Może one też teraz chodzą na siłkę, bo są na takiej mega ostrej masie, więc mamy coś wspólnego. Nie przedłużając, idę zaraz sobie troszeczkę poćwiczyć, bo dzisiaj są nogi.
Co robiłeś, jak było strzelane? Nogi.
A potem tradycyjnie kurczaczek z ryżem, elo.
Ja żyję w innym życiu, to jest lepsze życie. Artystyczne życie. Narysowałem dwa dzieła, myślę, że za kilka lat wszyscy będą się o nie bili. Pierwsze to czarna kreska na białym tle, która symbolizuje mój sprzeciw wobec inwigilacji. Drugie jest to czarna kropka na białym tle, która symbolizuje mój sprzeciw wobec zabijania rokitki szarej w lasach podhalańskich. Myślę, że jest to przekaz jasno widoczny. Po połączeniu tych dwóch obrazków wychodzi liczba 10. Wiem, długo nad tym myślałem, natomiast właśnie tak przejawia się mój geniusz. Leciał pająk nad lasem. Umarł. Starbucks. Akceptuję tylko urządzenia firmy Apple. One dają mi swobodę. Artystyczną swobodę. Śpiewaj. Nie ma glizdo. Jedyna kawiarnia, która jest po prostu taka znośna dla mojej artystycznej duszy, to oczywiście Starbucks.
Okej, więc to już wszystkie typy mężczyzn, których bardzo nie lubię. Pamiętajcie, że to tylko zabawa i te sytuacje są takie bardzo przyjaskrawione, bo zazwyczaj nie spotykamy takich wyraźnych osób w naszym życiu, tak wyraźnie złych. Natomiast ja spotkałam ten pierwszy typ i naprawdę nie polecam wam go. Ale pamiętajcie także, żeby wpadać na Instagrama, bo trwa tam teraz świetne rozdanie z fantastycznymi korektorami od Pixi i rozdanie jest bardzo łatwe, wystarczy tylko zafollowować mnie na Instagramie, napisać komentarz, to tyle. Do zobaczenia w kolejnym filmiku i pa pa, pamiętajcie o kciukach w górę, pa pa!
Close, oh, oh, so close, oh, want you close. Oh.